Akademia Kosmosu, czyli nauka i zabawa w jednym. Zakończenie sezonu w Lisich Kątach. Młodzi rugbyści poszarżowali w Grudziądzu. Olimpia wygrywa czwarty mecz z rzędu.
Skwer handlowy na jeden dzień zamienił się w Akademię Kosmosu. Organizatorzy imprezy podkreślali, że warto dowiedzieć się nieco więcej o przestrzeni kosmicznej, a wiedzę najlepiej poszerza się przez zabawę.
Na Grudziądzan czeka w dniu dzisiejszym jeszcze do godziny 16 m.in. symulator lotów kosmicznych, który znajduje się tutaj tuż za nami. To jest taki specjalistyczny, profesjonalny symulator lotów kosmicznych. Są nagrody, konkursy i niespodzianki przygotowane dla dorosłych i dla dzieci, m.in. w sektorze Kosmicznej Akademii. Dzieci mogą tutaj pograć sobie między innymi w kosmiczne gry, specjalnie przygotowane dla ich wieku. Są też specjalni astronauci, czyli animatorzy, którzy prowadzą animacje plastyczne, ruchowe, quizowe i przeróżne inne związane właśnie z tematyką kosmiczną.
Taki sposób spędzania sobotniego popołudnia z punktu widzenia rodziców był dobrym pomysłem, jak sami przyznają, poszerzać wiedzę zawsze warto.
Że zabawa w ogóle jest najlepszą formą przekazywania wiadomości dzieciom.
Ze względu też dla dzieci, poznawanie trochę kosmosu <laughs> i zabawa przede wszystkim. Przyswajają szybciej przez zabawę informacje, wiedzę.
Podczas Akademii Kosmosu przypomnieć sobie można było tą podstawową wiedzę, na przykład jakie planety wchodzą w skład Układu Słonecznego, bądź poznać definicję stworzoną przez najmłodszych na temat przestrzeni kosmicznej.
Kosmos to taka przestrzeń, która nie ma końca.
A znasz jakieś planety?
Pluton, Mars,
A ta, na której żyjemy?
Ziemia. Jest to taka przestrzeń.
I co się tam znajduje?
Są różne planety, gwiazdy, w tym jedna z największych gwiazd to jest Słońce.
Kosmos jest złożony z planet i wszechświata. Różne, takie planety na przykład Księżyc, Mars, Saturn, no i jeszcze różne takie.
Kosmos to jest, że są ufolutki na innych planetach i są różne planety.
A jak?
Kosmos według mnie to jest taka ogromna przestrzeń, to jest kilka planet.
Znasz jakieś planety, ta, na której żyjemy? Jak się nazywa?
Ziemia.
Jowisz, Mars, Słońce, Neptun
I to, na czym żyjemy?
na Ziemi.
Z zajęć w Akademii Kosmosu miejmy nadzieję, że dzieci pamiętać będą nie tylko dobrą zabawę, ale także wyniosą wiedzę i wymienić będą umiały nie kilka planet, które wchodzą w skład Układu Słonecznego, ale wszystkie i to bez zbędnych podpowiedzi. Choć przyznać trzeba, że poziom wiedzy najmłodszych zaskoczyłby niejednego dorosłego.
Tradycyjnie, jak co roku, pod koniec września w Lisich Kątach rozgrywane są zawody na celność lądowania kończące sezon lotny. Choć zawody te nie mają charakteru ogólnopolskich kwalifikacji, są dobrym pretekstem, by wznieść się w powietrze i przede wszystkim spotkać się w gronie tych, których łączy ta sama pasja.
Impreza, która tak naprawdę ma przede wszystkim na celu zebranie wszystkich naszych pilotów, jak również osób, które szkolą się dopiero do licencji, spotkanie się i zakończenie sezonu lotnego.
I choć podczas zakończenia sezonu aura była mało sprzyjająca, a warunki przypominały prawdziwy survival, to piloci nie zrezygnowali i wytrwale czekali na polepszenie warunków, by wznieść się w przestworza. Podczas zawodów rozegrane zostały dwie konkurencje w kategorii samolotowej i szybowcowej. Zabawa w tych konkurencjach jest priorytetem, choć oczywiście rywalizacji między pilotami, jak w przypadku każdych zawodów, nie brakowało.
Przede wszystkim ma to na celu integrację naszego środowiska, zakończenie sezonu, podsumowanie jego. Cała impreza kończy się później takim przyjęciem przy grillu, rozdaniem nagród, no i tak naprawdę podsumowaniem tego sezonu.
A podsumować w tym roku jest co, bo sezon 2013 według pilotów należał do bardzo udanego.
Pogoda nam dopisała, dopisali również piloci. Naloty, które uzyskaliśmy na szybowcach i w samolotach są to naloty, które są najwyższe od ostatnich 5 lat. Wyszkoliliśmy około 10 pilotów samolotowych.
I jest to liczba, która jest zdecydowanie większa w stosunku do lat poprzednich. Miejmy nadzieję, że przyszły rok będzie równie udany i pasją do lotnictwa zostanie zarażonych jeszcze więcej osób.
Już po raz drugi uczniowski klub sportowy Szarża Grudziądz zorganizował w naszym mieście młodzieżowy turniej w rozgrywkę Rugby 7.
Rugby 7 to gra zespołowa, w której z każdych z drużyn występuje po 7 graczy. Połowa trwa 7 minut i są dwie połowy z minutową przerwą między tymi połowami.
Drużyna Szarży Grudziądz istnieje w naszym mieście od niespełna 4 lat. Kadra zespołu oparta jest w głównej mierze na uczniach drugiego liceum ogólnokształcącego. Po rozpoczęciu nowego roku szkolnego klub wzmocniono nowymi zawodnikami.
Jest kilka nowych twarzy i to nas bardzo cieszy, że zwłaszcza pierwszoklasistów, opieramy to o młodzież licealną. Przybyło do naszej drużyny. No jest stałych kilku graczy z poprzednich lat, więc dosyć optymistycznie patrzymy na tą ekipę.
No ale myślę, że serce, jakie mamy do walki, może nie górujemy doświadczeniem nad innymi drużynami, ale jednak potrafimy zostawić serce na boisku i dać siebie wszystko. Myślę, że to jest najważniejsze, nie? Bo ja zostawiam swoje zdrowie, serce i naprawdę cieszę się z tego.
Rugby, pomimo iż nadal jest dyscypliną niszową w naszym mieście, to jednak postępy drużyny Szarży widać gołym okiem.
Ta drużyna zrobiła duże postępy, że jeszcze rok temu były kłopoty z grą, dzisiaj podobno to już wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Nie podobno, a na pewno, bo ten poziom, który dzisiaj tu Grudziądzanie prezentują, wcale nie odbiega od tego, od takich drużyn jak Unisław, który naprawdę w rugby gra o wiele wcześniej i ma bardzo dobrą drużynę.
Do rywalizacji przystąpiło 5 zespołów: Rugby Klub Unisław, Arka Rumia, Ciechan Ciechanów, Tur Chojnice oraz zespół gospodarzy Szarża Grudziądz. Na finiszu zmagań najlepszą ekipą okazali się Unisławianie. Grudziądzka drużyna zajęła trzecie miejsce. Piłkarze Olimpii po ciekawym i zaciętym widowisku pokonali przed własną publicznością drużynę Floty Świnoujście 2-0. Pierwsze trafienie dla gospodarzy w 39 minucie uzyskał Maciej Rogalski. Był to pierwszy gol biało-zielonych na własnym stadionie strzelony w pierwszej części gry. Po przerwie na 2-0 po szybkiej akcji podwyższył dobrze dysponowany tego dnia Marcin Smoliński.
Wygrane robią atmosferę w zespole i drużyna inaczej funkcjonuje. Mamy 20 punktów i to jest zadowalające, bo no tak jak mówiłem, chyba wszyscy nas skreślili po tych pierwszych tam meczach u siebie.
Zagraliśmy dzisiaj jak wyrafinowany gracz i to, że Flota miała przewagę w posiadaniu piłki według trenera gości, to jedno, a to, że jedynym zespołem, który stworzył w tym meczu stuprocentowe sytuację, była Olimpia, to drugie i to według mojej oceny obiektywnej czy subiektywnej jest fakt.
Szerszą relację ze stadionu Olimpii oraz młodzieżowego turnieju rugby przedstawimy w środowym Sport Raporcie.